Witajcie, z tej strony Kacijo, a dzisiaj zajmiemy się najdziwniejszym prototypowym samochodem w historii. I jak to zwykle bywa w świecie motoryzacji, nie tylko, ten dziwny pomysł również pochodzi z Japonii. Panie i panowie, przedstawiam wam Toyotę Pod. Samochód, który nawet dziś, w dobie aut niesamowicie spersonalizowanych pod kierowcę i wypełnionych systemami mające nas wyręczać w trudnych sytuacjach na drodze, byłby w stanie zawstydzić niejeden samochód premium. Mianowicie Toyota była w stanie określać nasz nastrój, analizując nasz styl jazdy oraz reakcje na drodze, by dzięki temu, gdy ta informacja trafiła do samochodu, móc oferować nam propozycję tego, w jaki sposób poprawić nasz obecny styl jazdy. Przypominam, że był to rok dwa tysiące pierwszy. Robi wrażenie. Co więcej, jeśli już jesteśmy w temacie emocji, Toyota posiadała system, który zapewniał jej ukazywanie jej własnych emocji. I tak, wiem, to brzmi dosyć dziwnie, bo przecież Kacper, mówisz o samochodzie. Ale Toyota rzekomo posiadała emocje, gdyż mogła je reprezentować za sprawą L E D ów rozłożonych na karoserii. I tak oto żółty odpowiadał szczęściu, czerwony złości, a niebieski smutku. Niestety Pod to tylko prototyp, nie dane nam było się dowiedzieć, jak ten system sprawdziłby się na drodze i właściwie co jest zależne od tego, by naszego poda zdenerwować, rozweselić czy też zasmucić. Nie wiem, może zalanie werwy dziewięćdziesiąt osiem sprawiłoby, że byłby szczęśliwszy. Jeśli macie jakieś propozycje tego, co mogłoby uszczęśliwić, zdenerwować bądź zasmucić poda, koniecznie napiszcie w komentarzu. No i okej, może nie wiemy, jak ten system uczuć sprawdziłby się na drodze, ale za sprawą Sony, które uczestniczyło przy tworzeniu elektronicznych systemów samochodu, możemy dowiedzieć się, jak te emocje sprawowałyby się w grze. Mianowicie w Gran Turismo Concept możemy zasiąść za sterami takiego oto właśnie samochodziku i uważam, że to po prostu genialne. Jego emocje pasują do tego, na którym miejscu w stawce jesteśmy i jeśli obejmiemy prowadzenie w wyścigu, podzik zacznie sobie uroczo śpiewać pod nosem. Jeśli to nie jest urocze, to ja już naprawdę nie wiem, co jest. W tym samochodzie nawet z anteny zrobili coś uroczego i zamiast zamontować normalną z tyłu, to mamy tutaj merdający na tylnej klapie ogonek. I podobnie jak merdający ogonem piesek, podzik również był świetnym przyjacielem człowieka, zwłaszcza na zakupach, bo był on w stanie tworzyć listy zakupów. A jeśli już jesteśmy przy takich małych szczególikach, to na jego bieżniku możecie zauważyć wyżłobioną nazwę Pod.
Samochodzik Toyoty był napędzany półtoralitrowym, czterocylindrowym silnikiem, który emitował moc stu trzydziestu koni mechanicznych. Sprint od zera do setki zajmował mu siedem przecinek cztery sekundy, co jak na dwa tysiące pierwszy rok było całkiem zadowalającym wynikiem jak na tak mały samochodzik. Jeśli miałbym jakoś podsumować ten samochód, to myślę, że jest to po prostu połączenie zachowawczego hatchbacka od Toyoty z zabawką Furby. I to dało niesamowite połączenie i mam nadzieję, że Toyota wróci kiedyś do budowania tego typu prototypów, a może nawet wdroży coś takiego w przyszłości do produkcji masowej. Koniecznie dajcie znać, co wy sądzicie o podzie i tego typu rozwiązaniach w komentarzach. I widzimy się już w następnym odcinku. Dodatkowo chciałbym wam jeszcze życzyć, byście w dwa tysiące dwudziestym roku nie bali się takich często abstrakcyjnych wręcz pomysłów, które mogą zaowocować czymś ciekawym, tak jak chociażby ten prototyp, o którym dziś mówiłem. Także nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć wam szczęśliwego nowego roku.